Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak ogarnąć dwuletnią winorośl. Zobaczcie, już Wam przedstawiam. Tak ona wygląda. Jest prowadzona na jednym pniu. Słuchajcie, tak o. I, i tu ma, tak o wygląda, zobaczcie. I powiem Wam, jest tutaj troszeczkę harmider, jest tu ogarnięte. Ja sobie, słuchajcie, zdaję sprawę, że na tym murze to kiepsko widać, tak? No nie wiem, zobaczycie. Teraz w każdym razie zobaczcie, tak to wygląda. O. I co ja będę robił? Będę całe to wycinał. To mi jest niepotrzebne. Całe to nie chcę, żeby to było. Aczkolwiek szkoda, bo tu jest taka bardzo ładna, słuchajcie, łoza jednoroczna. Ona byłaby świetna, ona by tutaj, widzicie, owocowała, tak? No bardzo ładna, gruba łoza. No niestety, no z bólem serca muszę to zrobić, bo ja nie chcę, żeby taka jednoroczna łoza była tak daleko od pnia głównego, słuchajcie. I tutaj dopiero jest. Ja nie chcę. Takie coś nie jest wskazane, żeby y, takich dużo y, zdrewniałych y, pędów zostawiać. Zawsze staramy się jak najmniej zdrewniałych, starych pędów zostawiać. Tym bardziej jak mamy taką młodą winorośl. Także słuchajcie, wycinamy to. Potem będziemy zostawiać tą jedną łozę. Ona jest cienka, co prawda, ale ona będzie miała swoje y, owoce. Tu jest taka linka i, i tutaj zostawimy, o, tutaj tą jedną. To już będziemy usuwać i zostawiamy drugą łozę, zostawimy tutaj. Ona tutaj leci, o, ale my ją weźmiemy, przerzucimy tutaj. A to wszystko zlikwidujemy. A tą łozę przerzucimy tutaj na tą linkę. Słuchajcie, no to działamy, nie? Yy, zostańcie, słuchajcie, bo to może być ciekawe, jak ja to wszystko będę robił, jak ja to będę podpinał na takim sznurku, słuchajcie. Będzie ciekawie. Także zobaczcie, jak ogarnąć taką roczną winorośl. Dobra. To od razu mówię, ścinamy, tak jak powiedziałem. To ścinamy, bo, bo nie chcemy tego, tej łozy nie chcemy, słuchajcie. Ona jest daleko tutaj od pnia głównego, musimy to ściąć, tak? Także słuchajcie, ścinamy. Nie ma się co, nie ma co płakać. Nie możemy patrzeć, jak w tej chwili to wszystko będzie wyglądać. Musimy patrzeć przyszłościowo, tak? Zawsze trzeba patrzeć przyszłościowo, co będzie dalej. Tym bardziej, jeżeli chodzi o młodą winorośl. Ona potrzebuje mocnego cięcia. On się musi tutaj przede wszystkim, musimy wypracować w pierwszych latach solidny system korzeniowy i mocny pień. To jest podstawa, jeżeli chodzi o młodych winoroślach, tak? W starych możemy troszeczkę więcej zostawić. W młodych, słuchajcie, to jest podstawa. Wypracowanie mocnego pnia i systemu korzeniowego. Słuchajcie, co tutaj jest? Tu nam coś trzyma. Ok. Widzicie, bardzo ładna, jednoroczna łoza. No, no, tu ma takie ładne oczka. No, byłaby z tego ładne owoce, słuchajcie. No, pięknie. No niestety, nie może ta łoza być tak daleko od głównego pnia. Słuchajcie, dobra, jedziemy dalej.
Teraz tak, co, co tu mamy? To ścinamy też. Robimy porządek. Słuchajcie, tu jest podwiązany, ja sobie tak wiążę to zawsze takim sznurkiem, ale ten sznurek niestety jest jednoroczny, on zawsze pod wpływem warunków atmosferycznych niszczy się. Słuchajcie, żebym czegoś tu nie pomylił, żebym za dużo też nie przyciął. Muszę obserwować. Jest tu harmider. Dobra, trzeba uważać, bo nie chcę zniszczyć. O, ta nam. Zobaczcie, jaka tu jest łoza. Zobaczcie, co tu jest. To jest niesamowita łoza. To taka długa, także ona już widać, że tu ma dobre warunki, ta winorośl. Dwuletnia winorośl i takie fajne, duże łozy. Naprawdę, słuchajcie, strona południowa ma naprawdę super warunki. Zatem tu jest praktycznie cały czas słońce. Dobra. Teraz tak. To również usuwamy. Całe to. Chociaż czekajcie. Może byśmy to zostawili i zostawili tą łozę. Ona jest też ładna, jednoroczna, tą łozę. Dobra, zmieniamy taktykę, słuchajcie. Ucinamy to. Okej. Dobrze, że spostrzegłem. W każdym bądź razie na pewno usuniemy to. To jest stare. To na pewno usuwamy. Zaraz się zastanowimy, co będziemy robić dalej. No ciekawa sprawa, słuchajcie, widzicie? Trzeba się tego pozbyć. Okej. Zaraz zdecydujemy. Bo zostawiać dwie nie za bardzo. Ale ta jedna jest grubsza. Lepiej zostawić grubszą, słuchajcie. To likwidujemy, to jest stare. To jest z pierwszego roku. Znaczy właściwie z drugiego roku. No, dobra. Teraz musimy zdecydować. No ważna decyzja. Bardzo ważna. No tak, to na pewno likwidujemy. Teraz tak, zostawiamy to. No to na pewno. Słuchajcie, ja...
Dobra, słuchajcie, tak w skrócie, zaraz wam jeszcze pokażę. Czekaj. Zobaczcie. I tak oto, tak oto, słuchajcie, ogarnąłem tą winorośl. Zobaczcie, zobaczcie. Mamy jeden pień, solidny, słuchajcie. Tutaj idzie jedna łoza, zdrowa, ładna, po lince. I tutaj idzie druga łoza, tak? Słuchajcie, z każdego oczka, z każdego oczka wyjdzie nam, słuchajcie, e, latorośl. Może nie z wszystkich. E, I z każdej, słuchajcie, latorośli będą ze dwie, trzy kiście, e, dwie, trzy, dwa, trzy grona, tak? <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, będę wam to monitorował, e, będę wam pokazywał, jak to wszystko będzie rosło. Słuchajcie, jeżeli was interesuje, jak wsadzić roczną winorośl, młodą winorośl do gruntu, zobaczcie sobie ten film, który się wam właśnie w tej chwili wyświetlił. Słuchajcie, naprawdę to, co tam zobaczycie, nie zobaczycie w żadnym materiale na YouTube. Pokażę wam, jak prawidłowo w tym filmie wrzucić winorośl, zasadzić winorośl do gruntu. Słuchajcie, także dzisiaj, na dziś to wszystko, słuchajcie. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!